Krzywi.
Nie, to nie wy jesteście krzywi, tylko telefon.
Tylko, że my jesteśmy tacy krzywi, no.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj rozmawiamy pierwsze z TikTokiem. Dzień dobry. Cześć Grzesiu, dzień dobry. Jest Batka, witam, witam. O zdrowie pytam. Jest Patryk, dzień dobry. Tu już tego jest Anka, jest Danuta, dzień dobry. Jest Katarzyna, druga Katarzyna, dzień dobry. Dzień doberek. Jest Iwona, co do nas dotarła z YouTube'a, dzień dobry. Jest Bożenka, dzień dobry. Dobra, wy się zbierajcie. Ja trochę nie w formie, bo dopiero przyjechałem, a całą noc nie spałem, bo miałem gaduły w przedziale takie, że ja piernicz. Gorsze ode mnie. 162 dzień roku, 10 czerwca, poniedziałeczek. Imieniny obchodzą Bogumił, Małgorzata, Amancjusz, Amata, Apollo, Asteriusz, Aureliusz, Bogumiła, Cecylia, Diana, Edgar, Henryk, Ingolf, Jan, Maksyn, Mauryn, Onufry, Tymoteusz, Witorian, Witoriana, Wiktorianna. Same dziwne dzisiaj. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Paulinkę z Walentynka. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Wszystkich witam, niech rzucę okiem jeszcze tutaj. Dzień dobry. Na każdym innym medium. Słuchajcie, dzisiaj są dwa nietypowe święta. Międzynarodowy Dzień Elektryka.
Tak, wszystkim elektrykom wszystkiego dobrego.
Znalazłem nawet modlitwę elektryka, ale nie wiem, czy wszyscy, czy kto nie robi w elektryce, zrozumie. Światowy Dzień Jazdy Nago na rowerze.
O matko boska, nie wiem. Co to za święto? Gdzie jeżdżą nago na rowerze?
No gdzieś muszę jeździć.
No.
Najbardziej kontrowersyjnie piszą, gdzie powiedzieli, że tak wymyślono Światowy Dzień, więc dzisiaj jeździsz nago na rowerze.
Nie ma takich gadów lepszych od ciebie.
Kto tak napisał?
<laughs> Grzesiu.
Dzień dobry.
Ja też się, Grzesiu, zgadzam. Ja dużo osób w swoim życiu znam, ale większego gaduły niż mój mąż nie znam.
Dzień dobry. No, bo wy mało żeście w życiu widzieli. Dzień dobry. Dzień dobry. Cytat dnia. Jan Paweł II. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali.
A to jasna sprawa jakby dla mnie. I co? I przysłowie na dzisiaj: za świętą Małgorzatą zaczyna się lato.
Tak, no może będzie to lato, słuchajcie, dlatego my dzisiaj będziemy mówili o filtrach przeciwsłonecznych, słuchajcie, i o ochronie.
Mhm.
Przywołujemy to lato, bo wiem, że za 2 tygodnie dzieci kończą, za 2 tygodnie to już będą prawdziwe wakacje, już co niektórzy z Was będą gdzieś tam na wakacjach z dziećmi, tak?
Nie.
Dzieciaki już za 9 dni, 8 kończą szkołę, do środy maksymalnie jest ten, wystawiają oceny, no i kończy się wszystko <laughs> i wielu z Was na to czeka, słuchajcie.
Ale jak?
No, także mam nadzieję, że to lato takie będzie, chociaż mówią, że u nas ta temperatura jest taka właśnie, że ma wrócić jesienna.
Skąd ty to wiesz?
Co?
Skąd ty to wiesz?
No, czytam właśnie, że ma być właśnie jesienna temperatura, wcale nie ma być takich upałów, nie? No, ja jechałam dziś, ale w płaszczu przeciwdeszczowym, bo w Belgii leje.
No, u nas nie jest.
U nas, Kasiu, nie leje, ale rano jak byłam z psem, no ale to była 6 rano, no to byłam na długi rękaw, nie?
Tam dzień dobry, pani Bogusiu. No. Tadam, pani Grażyno, tak? Dzień dobry, Grażyna.
Ale to byłam na ten, nie? Dzień dobry, dzień dobry, nie?
Tam obserwujemy Facebooki, obserwujemy.
Ty też obserwujesz?
Dzień dobry. Tak, tam to mi się pokazuje cały czas.
Ty też obserwujesz?
Tam, no.
No tak? No. Tak trochę zazdrościsz?
Mhm. Nie.
Nie?
Nie, już nie.
<laughs>
Ja mam za słabe zdrowie.
O Grażynki słonko, no u ciebie teraz chociażby lało, to będzie słonko, no.
No tak, tak.
Chociażby tam, wiesz, gradobicie było, to u ciebie będzie słonko, no.
Czekaj, czekaj, mam taki jeszcze dowcip o elektrykach, bo jest dzisiaj dzień elektryka.
<laughs>
Elektryk do pomocnika. Franek, potrzymaj mi te druty. Trzymam. Czujesz coś? Nie, w porządku, to nie te.
No.
Dobra.
Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o elektrykę, jak ktoś z was był w Nepalu albo w Indiach, no nie wiem, no myśmy mało świata widzieli, ale to, co widzieliśmy tam, słuchajcie, i na pewno zrobiłam wam kilka zdjęć, ujęć, w jaki sposób, słuchajcie, te druty tam wiszą, no szczególnie w Nepalu, bo Nepal jest krajem, który nie ma własnego prądu i ciągnie prąd, słuchajcie, i ciągnie prąd z Indii.
Tak, ciekawe. Ty mów, a ja za sekundkę przyjdę.
Ja po prostu nie wiem, jak to jest, że oni wszędzie te kable wiszą. To są takie pęki kabli, które sobie tak wiszą, o tak, tak. Te słupy są owinięte tymi kablami. I też byliśmy w Nepalu, w jakimś tam hotelu i też nagle światło zgasło, nie? Ciemność była, nic tam nie działało, ale tam pan przyszedł, kabelki połączył i już wszystko było ok.
No i też widzieliśmy kilka razy, jak naprawiali awarię gdzieś tam na mieście, na takiej zwykłej drabinie stali i szukali tych kabelków, żeby je połączyć.
Ale nie o tym, nie o tym, nie o tym.
Jak oni to robili, to ja tego nie wiem.
To ja mam tu slajd 30, ty mi nie przewinęłaś za początku.
Jestem przesłonięta planszą, no.
Ale to nic, to nic, to nic.
Ale to nie ma znaczenia, że ten.
To są kłęby drutów w kolcu, zwróciłem uwagę.
Tak.
Tam trudno nie...
Tam są kłęby, to po prostu zrobiłam nawet kilka takich zdjęć, bo to po prostu nie wiem, czy gdzieś tak na świecie jeszcze coś takiego jest i nie wiem, jak to wszystko funkcjonuje, jak to wszystko działa. Słuchajcie.
Dobra, jedziemy z tym SPF, bo tutaj dużo ludzi myli. Myli wiele rzeczy. Czekajcie, jak ja to mam zrobić teraz, żeby to było dobrze? Spróbujemy tak, ale tak mi się nie podoba. Czekajcie, dajcie mi jeszcze chwileczkę, może się uda. O, tak, będziemy tacy malutcy na razie.
Dzień dobry.
Okej, a może tak?
Wy z TikToka nie będziecie tej planszy widzieć także, ale to nie jest ważne.
Nieważne, ale mam to, jedziemy. Dzień dobry. Dobra, jedziemy z koksem. A może ty chcesz zacząć, czy ja mam mówić? Bo to tak, wiecie co, bo tak potem mi powiecie, czy w ogóle wam się podoba, że to jest wszystko rozpisane, jakoś tak w końcu jakiś porządek jest, żeby nie było.
Nie, ty.
Ale dobra, jedziemy, słuchajcie, z koksem, nie? Pamiętajcie o tym jedną rzecz, bo my zapominamy o jednej bardzo ważnej rzeczy, że starzenie się skóry to jest bardzo tak naprawdę złożony proces i on jest zależny od wielu czynników, tak wewnętrznych, tutaj się wymądrzyłem, bo napisałem takich endogennych oraz zewnętrznych, czyli tak zwanych egzogennych, tak? Ale jednym z tych najbardziej, największych jest promieniowanie UV, nie? No i teraz, żeby się nie mówić, że ja mam taką genetykę albo coś w tym stylu, to trzeba pamiętać o tym, że 20% objawów starzenia się skóry jest zależne od czynników wewnętrznych.
Tylko 20%.
Ale 80% starzenia się skóry zależne jest od czynników zewnętrznych, czyli od tego, jak się tam prowadzimy, nie? I co to dla was oznacza? Wszystko wypisałem. To oznacza, że dzisiaj to, co wy robicie dzisiaj, będzie decydowało o tym, jak będziecie wyglądać za 10, 15 i 20 lat, tak? Bo na młody wygląd pracuje się naprawdę latami, czyli gdzie mam mówić? Tu chyba, nie? Także nie jest, ważna jest kosmetyka, ale nie tylko, bo są takie rzeczy, których trzeba unikać. A w ogóle wszyscy dają mi mniej lat niż mam. W ogóle to się chyba świetnie trzymam chyba. No. Najważniejsze, o czym jeszcze za moment pewnie jeszcze raz powiem, to jest to promieniowanie UV, przed którym trzeba niestety się troszeczkę kryć. Jak ktoś pali papierosy i używa innych używek też, ma większą szansę, że nie będzie zadowolony ze swojej skóry za kilka lat. Jak ktoś nie prowadzi aktywności fizycznej, to samo. Zła dieta wysokowęglowodanowa, przetworzona, to wszystko.
No, szczególnie cukier, no to po mojej twarzy widać, no.
Cukier, to tak jest. Stres, jak ktoś ma nadmierny stres, to również. Zanieczyszczenie środowiska różnymi rzeczami, no i brak dbałości w zakresie pielęgnacji skóry. To nie wiem, czy mogę zgodzić, bo ja nic nie robię ze sobą, ale o resztę dbam.
Tak. To już właściwie mówiłem, że UV jest najważniejszym czynnikiem, tak? I UV jest odpowiedzialny, pamiętajcie, za uszkodzenia, poparzenia skóry, reakcje fotoalergiczne, fototoksyczne oraz raka skóry. Ja nie wiem, czy gdzieś, na pewno gdzieś rozpisałem w jakimś artykule, czym się różni fotoalergiczny od fototoksyczny, ale chyba mamy też nagrane filmy o tym, więc to też będziecie mieli rozłożone na czynniki pierwsze, żeby to dobrze zrozumieć, nie? UV uszkadza również włókna kolagenowe i elastynowe, doprowadzając do przedwczesnego pojawienia się zmarszczek. Aha. I teraz tak, z czego te UV tam się składa? Nie? I te UV generalnie składa się z trzech takich promieniowań: UVA, UVB i UVC. No i UVA jest taki najbardziej zdradliwy, ponieważ on stanowi po pierwsze 95% promieniowania, około oczywiście UV docierającego do Ziemi. I niestety jest to promieniowanie, które dociera do głębokich warstw skóry, do skóry właściwej, dlatego to jest bardzo, bardzo niebezpieczne, ponieważ ono, UVA, przyczynia się do uszkodzenia właśnie włókien elastynowych, kolagenowych, dzięki niemu mamy utratę jędrności skóry, pojawiają się zmarszczki, tworzą się głębokie przebarwienia skórne, no i niestety ma działanie karcerogenne, czyli ma wpływ na to, że mamy raka, tak? Znaczy, że możemy mieć raka. I najgorsze jest to, że efekty ekspozycji na UVA są widoczne dopiero po wielu, wielu latach. Najważniejszą informacją jest to, że natężenie tego UVA jest takie samo przez cały rok, niezależnie od pogody czy pory dnia. Przenika przez wszystko, przez chmury, przez szyby, przez wszystko. Także błędne jest myślenie, że w okresie pozaletnim ochrona przeciwsłoneczna jest zbędna, a my szczególnie u nas o tym po prostu zapominamy, nie? I UVB stanowi około 5% tego promieniowania UV i przenika do nas skórka, ale odpowiada za poparzenia słoneczne, rumień, pigmentację, tak, czyli tak zwaną opaleniznę, tak? Czyli jeżeli chcecie się opalić, to chodzi wam o UVB, ale to powoduje oparzenia. Plus jest taki, że jak mówimy, że przesadziliśmy, to wiemy to natychmiast, tak? I promienie UVB jest zatrzymywane przez chmury i nie tylko przez chmury, gdzieś tam też jest jakiś filmik nagrany o tym, przez co więcej jeszcze. Jego największe natężenie odczuwamy właśnie latem, no ale to każdy z nas wie, tak? I mamy trzeci rodzaj UVC i ono jest właściwie według naukowców pochłaniane całkowicie przez warstwę ozonową atmosfery, więc nie ma o czym mówić, tak? No i teraz jak dobrać odpowiedni poziom ochrony przeciwsłonecznej przeciwko promieniowaniu UV?
Chcesz mówić, bo się zmęczyłem powoli, nie?
Nie, nie, nie.
W każdym bądź razie kluczem do doboru odpowiedniej ochrony przed promieniowaniem jest tak zwany nasz fototyp, tak? A ten fototyp to jest taka klasyfikacja typu skóry, który uwzględnia zawartość melaniny w skórze, czyli tego barwnika, który decyduje o naszej karnacji. No i mamy tak, mamy 6 fototypów skóry, przynajmniej ta najpopularniejsza skala. Mamy skórę bardzo jasną, która się właśnie nie opala, taka dużo piegów ma. Jest skóra jasna, prawie zawsze ulegająca poparzeniom, lekko się opala. Jest skóra jasna lub lekko oliwkowa, średnie skłonności do oparzeń. Mamy skórę jasnobrązową, rzadko występują oparzenia, dobrze się opala i brak piegów. Mamy skórę ciemną, co się opala bardzo łatwo, praktycznie w ogóle nie ulega poparzeniom słonecznym. No i szósty typ to jest skóra bardzo, bardzo ciemna, nie? No i tak, no tak tip wpisałem, bo dla mężczyzn to dla mnie nie było takie aż jasne, że im niższy fototyp skóry, tym wyższą ochronę przeciwsłoneczną powinniśmy wybierać.
Czyli czym bladsza skóra, tym wyższy wskaźnik, tak?
Tak. I co to jest SPF, które widzicie na opakowaniu? No już nie będę się po angielsku tu wymądrzał, że Sun Protection Factor, ale chodzi o to, że ten wskaźnik określa, po ilukrotnie dłuższym czasie dojdzie do oparzenia słonecznego na skórze zastosowanym filtrem w stosunku do skóry niechronionej preparatem. A to oznacza, to również napisałem, żebym o tym nie zapomniał powiedzieć, a to oznacza na przykład tak, że gdybyście wyszli na słońce, nie pokryci kremem i macie taką tendencję, że was zaraz po 10 minutach łapie i macie poparzenia skórne, to filtr 55, dziesiątka spowoduje, że będziecie tego mieli razy, przepraszam, ja tu dałem inny przykład.
Dziesiątka. Ochrona SPF 10.
Tak, dawam 5 razy więcej, czyli generalnie rzecz biorąc 50 minut, tak? Czyli jak, tylko że u mnie było, że po 5, to już teraz wiem, gdzie zrobiłem błąd. Jeżeli po 5 minutach u was normalnie by się pojawił rumień, to po zastosowaniu dziesiątki pojawi się on, czy może się pojawić po 50 minutach. Ale co ważne i o tym zapominamy, że ponowna aplikacja kosmetyku nie zapewnia kolejnych 50 minut ochrony. Ten czas się nie sumuje. Po prostu 50 minut, przy tym około 50 minut i na tym koniec. Aczkolwiek trzeba pamiętać o tym, że tym się trzeba smarować dosyć grubo, jak wyjdziemy z wody, czy tam wytarliśmy się ręcznikiem, to trzeba powtórzyć, ale nie wydłuża się czas ekspozycji na światło, tak? No i właściwie na tym można było powiedzieć, że koniec, no ale są jeszcze zasady bezpiecznego opalania, czyli nie opalamy się tam w godzinach 11-14.
Stosujemy oczywiście preparaty z filtrem dostosowane do swojej karnacji. Powtarzamy tą aplikację, dwa razy to napisałem, nie wiem dlaczego, wielokrotnie, chyba się chciałem wymądrzyć. Nie stosuje się produktów po terminie ważności, to jest jakby jasne. No i są jeszcze takie inne rzeczy. Tu napisałem, że według autorów tego artykułu nie powinno się stosować niektórych ziół, ponieważ są fotouczulające lub fototoksyczne, typu tam dziurawiec, bergamotka czy melisa, ale tak po prawdzie to dotyczy tylko tych pierwszych trzech, góra czterech fototypów, bo na resztę reszta fototypów nie powinna w ogóle zauważyć, że jest jakiś problem. Ale rzeczywiście również fotouczulające są czasami perfumy. Oj, uciekło mi, perfumiki.
Też fotouczulające nieraz są takie balsamy perfumowane, którymi się smarujecie na plaży i to one właśnie są przyczyną tych uczuleń.
Tak.
Jak idziecie na plażę, opalacie, to też nie psikajcie się perfumami, bo większość z nich po prostu uczula, tak?
No. Pamiętajcie, słuchajcie, oczywiście o nakryciu głowy, pijemy dużo wody. No i po kąpieli stosujemy produkty o działaniu
Nie, nie, na ziemię.
łagodzącym, nie? Ocz i tyle. Teraz czy ja będę potrafił wrócić tutaj, słuchajcie, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Będę mógł czy nie? Tu się uda. Dobra, to tyle.
Ojej.
To tyle, a tak wyglądamy. To tyle, słuchajcie, w temacie, bo chciałbym, żebyście ten temat dobrze zrozumieli, bo on jest dosyć łatwy, ale nikt o tym, słuchajcie, nie pamięta, że są te różne, że trzeba dobierać kremy tak, żeby były różne i na UVA, i na UVB, bo to z jednej strony zależy na tym, żebyśmy ładnie wyglądali, a z drugiej strony zależy nam na tym, żebyśmy byli zdrowi. No. Chodź i cała filozofia.
No.
Tak?
Tak, witamy, witamy wszystkich bardzo serdecznie w ten poniedziałek, słuchajcie.
Dzień dobry.
Słoneczne Kaszuby, witamy, witamy serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
W piękny, słoneczny poniedziałek też życzymy. Spacer boso po ogrodzie, proszę bardzo.
Tak, tak, to uziemiajcie się, uziemiajcie się.
Dzień dobry. Witamy Beatko, Dario, Królowa Matko, tak.
Dziękuję. Pani, no, będą, ale niech najpierw oddadzą mi miejsce, gdzie mógłbym to po prostu robić. Także wszystko będzie. Dobra, mamuśka, ja muszę kończyć, bo ja się nieopatrznie umówiłem z kimś, znaczy nie z kimś, tylko na wdrożenie i zapomniałem, że tu się pokrywają terminy. To co?
Kończymy, słuchajcie, my się dzisiaj będziemy, mam nadzieję, że w normalnych terminach pokazywać, że nikt nam dzisiaj nie będzie tutaj przeszkadzał. Bardzo Wam dziękujemy i do usłyszenia o 10:00.
No tak. Do usłyszenia.
No, do usłyszenia.
Czekajcie, bo muszę wam puścić muzyczkę. Cześć.